Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj trener Marciński. Zapraszam na podsumowanie kolejki 35. Fantasy Premier League i na propozycję mojego składu na kolejkę 36. Zaczniemy sobie od odpowiedzi na komentarze pod poprzednim filmem. Marciński pozamiatał. No, różnie to bywa, raczej tutaj średnio bym powiedział, ale okej. Janek głosuje, Janek ogląda, Janek jest pierwszy. Przypadek nie sądzę. No ja myślę, Janek, że coś w tym jest, że to, że rzeczywiście jesteś taki super aktywny, no to może rzeczywiście na to wpływa, więc słuchajcie, jeżeli Jankowi to się sprawdza, to może rzeczywiście musicie też tutaj oglądać, głosować i być tak jak Janek. I tutaj też Paweł, nie, to jest user, przepraszam, RW6ZB, pisze: dobrze, że jesteś beznadziejnym graczem, bo chociaż humor poprawiasz, gdy coś pójdzie nie tak. Pozdrawiam. To dobrze, bo kanał ma charakter rozrywkowy, więc bardzo się cieszę, że mogę poprawić Ci humor. I to oznacza, że kanał spełnia swoją misję. Więc tyle, jeśli chodzi o komentarze. Co my tu mamy? Ok, przejdźmy od razu do podsumowania tego, co się wydarzyło w ostatniej kolejce Premier League. Zaczniemy sobie od meczu West Ham-Liverpool. Powiem Wam, że zagrałem tego wildcarda i mam wrażenie, że zostałem faktycznie <laughs> grubo strollowany przez graczy, których dopiero pozbyłem się ze swojego składu. Mamy West Ham United Liverpool, no mecz, w którym Liverpool pogrzebał swoje szanse praktycznie na tutaj mistrzostwo, bo naprawdę już teraz sobie utrudnił na maksa tę sytuację. W meczu tutaj wynik 2-2. Antonio 7 punktów, Bowen 13 punktów, Kudus 5 punktów. Z ławki rezerwowych punktów nie było. Jeśli chodzi o Liverpool, Diaz 5 punktów. Oprócz tego mamy Robertsona 9 punktów. Tutaj pierwszy zawodnik, który był u mnie na podwójnej kolejce w dwóch meczach, tam zrobił, nie wiem, 4 punkty czy 3 punkty. Tutaj od razu pierwszy mecz po wytransferowaniu 9 punktów. Z ławki rezerwowych punktów nie było. Jeżeli chodzi o sam przebieg meczu, spójrzmy, jak to wyglądało. Bardzo duża przewaga Liverpoolu w posiadaniu piłki, 71%. Wyższy wskaźnik oczekiwanych goli, bo 1,75 do West Hamu tak naprawdę 0,70. No a summa summarum wyszło, że zobaczcie, jaka przewaga w strzałach, 28-11. No tylko że te strzały były tutaj z różnych pozycji. Były z pola karnego część, ale z takich dalekich obszarów z pola karnego, tak? Bo widzimy, że ten strzał ważył 0,04, 0,02, więc to nie były takie miejsca super klarowne. Kilka strzałów też z dystansu, więc ogromna, ogromna przewaga Liverpoolu. No ale jak to w piłce bywa, taka jest właśnie piłka. Nie przełożyło się to na zwycięstwo drużyny Jurgena Kloppa. Idziemy dalej. Kolejne spotkanie to będzie Fulham Crystal Palace. Mecz zakończony remisem 1-1.
W drużynie Crystal Palace obudził się Muniz, 6 punktów. Z takich wyników powyżej właśnie tutaj to jeszcze Castagne miał 6 punktów, powyżej 3 punktów. I jeżeli chodzi o Crystal Palace, to mamy tutaj Whartona 8 punktów, mamy do tego strzelca bramki, czyli Jeffrey Schlupp 9 punktów. Spójrzmy na sam przebieg meczu. Bardzo wyrównany, tak? Ten wynik powiedzmy 1-1 mocno oddaje to, co się działo na boisku. Zbliżone posiadanie piłki, tylko 54 do 46, oczekiwane gole, mniej strzałów gospodarzy, ale bardziej te minimalnie o tam jakieś przecinki, lepsze sytuacje, ale widzimy, że jakoś super nie pokreowali, dużo zakręcili się wokół jednego gola, każdy po jednym swoim golu wykreowanym odebrał, więc sprawiedliwy wydaje się tutaj remis. Kolejne spotkanie Manchester United Burnley. 1-1 zakończył się ten mecz wynikiem. Już się wydawało, że Manchester United zdobędzie punkt, ale tam w końcówce rzut karny dla Burnley został wykorzystany przez Amdouniego. No tam niedobrze się zachował Onana, który tam znokautował przeciwnika. Powyżej 3 punktów. Bruno Fernandes, którego mam w składzie, dostał tutaj punkty bonusowe, plus 2 punkty. No bo kreował, no tutaj był wszędzie, był bardzo aktywny, więc mimo że nie dał gola, nie dał asysty, no to na bonusy się załapał. Antony 6 punktów, Onana 4 punkty tam za interwencję. W drużynie Burnley mamy punkty, już mówię, tutaj Muric ma 8 punktów, bo to on tutaj głównie utrzymywał Burnley w grze przez większość czasu. No i oczywiście Amdouni, który wykorzystał rzut karny, 7 punktów. W przypadku statystyk obie drużyny nieźle pokreowały, bo tutaj Burnley miało wyrównane bardzo posiadanie piłki, Manchester United miał więcej strzałów, ale jakoś no delikatnie Manchester tutaj był lepszy w tym, 2,71, ale Burnley na wyjeździe z oczekiwanymi golami 2, no to jest znowu taki kolejny kamyczek do ogródka Erika ten Haga. No po prostu będę bardzo zdziwiony, jeżeli Erik ten Hag będzie prowadził Manchester United w przyszłym sezonie. No znowu mamy sytuację, że Manchester United gra, no wynik też to pokazał, tak, bo stracili punkty u siebie z drużyną, która tutaj prawdopodobnie spadnie z Premier League, a oni znowu dają tej drużynie bardzo dużo sytuacji po prostu kreować. Tak, zobaczcie z samego pola karnego, ile strzałów Burnley oddało. No to nie jest coś, co się by wydarzyło przeciwko drużynom takim typowym stop 4, stop 6, tak? Więc no Manchester United w tym momencie niestety swoją grą nie oddaje potencjału tej drużyny i kadry, jaką ta drużyna w tym momencie ma. Idziemy dalej. Newcastle United, Sheffield United 5-1, więc zgodnie z oczekiwaniami Newcastle tutaj postrzelało.
Jeśli chodzi o punkty, no to tutaj Gordon 10 punktów, Isak 13 punktów, Bruno Guimaraes 8, Murphy 5 punktów, z ławki rezerwowych jeszcze Callum Wilson 5 punktów, Harvey Barnes 4 punkty. W drużynie Sheffield tutaj zapunktował Hammer 5 punktów, Ahmedhodzic 6 punktów. No i to właściwie wszystko, no bo oni tutaj wysoko ten mecz przegrali. Widzimy tutaj z przebiegu spotkania 60-40 posiadanie piłki, 3 do 1,55, czyli Sheffield tam się czasami odgryzało, tak? No nie można powiedzieć, że zostali tylko zmiażdżeni, bo z wyniku wydaje się 5-1, no pozamiatane, no ale jakieś tam swoje sytuacje też pojedyncze pokreowali, no ale mimo wszystko no tutaj wysoki wskaźnik, no wszystko powyżej 3 to już jest naprawdę, to oznacza, że drużyna fajnie kreowała sytuację. Newcastle kreowało sytuację, wykorzystało jeszcze więcej niż w tym wskaźniku wykreowało, więc zdecydowanie zasłużone zwycięstwo tej drużyny, chociaż widzimy, gdyby liczyć same strzały, no to 20-15, więc dopiero jakby ten wskaźnik, tak jak zawsze to podkreślam, on pokazuje, że Newcastle oddawało bardziej strzały z bardziej groźnych pozycji po prostu, tak, i które więcej te jakby sytuacje ważyły. Wolves kontra Luton, mecz, który się zakończył wynikiem 2-1. Pod kątem właśnie Fantasy Premier League Cunha 5 punktów, Lemina 8 punktów, Hwang 6 punktów, tak, tutaj zawodnik, który był rozchwytywany w pierwszej części sezonu. Gomez 11 punktów, z ławki rezerwowych punktów nie było. W drużynie Luton 7 punktów Morris, Burke 4 punkty i z ławki tych punktów nie było. Spójrzmy, jak statystyki wyglądały tego spotkania. No dość niska ilość wykreowanych sytuacji w obu drużynach, bo mamy 1,21 do 0,59, w strzałach 13-9, no przewaga w posiadaniu piłki Wolves, więc taki wyrównany, dość zamknięty mecz ze wskazaniem na Wolves i rzeczywiście drużynie gospodarzy udało się ten mecz wygrać, chociaż jakoś super tutaj tych sytuacji dużo nie pokreowali. Widzimy, że Wolves oddawało sporo strzałów, ale więcej to było strzałów spoza pola karnego, tak? W polu karnym mieli dwie sytuacje te bramkowe i jeszcze cztery strzały, które były poza pola karnego. Więc Wolves mieli, więc Luton podejrzewam, bo mówię, no nie widziałem całego tego spotkania, ale no wygląda na to, że po prostu nisko się bronili, w takim niskim bloku, bronili swojego pola karnego. Wolves nie miało za bardzo pomysłu, jak to rozwiązać, więc uderzali co jakiś czas z dystansu, żeby powyciągać trochę zawodników Luton ze swoich pozycji. Everton Brentford. Mecz, który znowu jest potwierdzeniem, no, że Everton potrafi w czyste konta. No to już ostatnio Brentford miał bardzo ładny wskaźnik, jeżeli o kreowanie sytuacji. Mówiłem, że fajnie ta drużyna wyglądała. No a tutaj widzimy, że się odbili teraz od Evertonu. Everton bardzo solidnie w defensywie zagrał, plus do tego Idrissa Gueye zdobył bramkę.
10 punktów tego zawodnika w fantasy i jak zwykle defensywa. Young 7 punktów, Branthwaite 6, Tarkowski 6, Godfrey 6, Pickford 10. Przeciwnicy bez punktów, no bo nie mogli ich zdobyć, skoro nie zdobyli gola, ani nie zachowali czystego konta. Przebieg meczu, mecz dość zamknięty, żadna drużyna nie przekroczyła wskaźnika 1. Nawet Brentford miał minimalnie tutaj 0,88 o 0,02 lepszą jakość sytuacji, ale więcej strzałów oddawał Everton, ale widzimy z jakich pozycji. Znowu mnóstwo strzałów sprzed pola karnego, tak? Więc te sytuacje nie były wysokiej jakości. Więc zamknięty mecz takich dwóch drużyn, które tutaj miały kłopoty z kreowaniem sytuacji. Everton tutaj zakończył ten mecz zwycięstwem i zgarnął 3 punkty. Kolejne spotkanie Aston Villa-Chelsea. Mecz, w którym tutaj właśnie moi nowi zawodnicy mnie trochę właśnie strollowali, bo Cucurella, <laughs> którego wziąłem z Chelsea, strzelił samobója, bardzo przypadkowego, ale strzelił. Potem Nicolas Jackson, którego wziąłem z podwójną kolejką, najpierw strzelił gola anulowanego przez VAR przez spalony. Chwilę później Cucurella wrzucił na głowę Jacksona, czyli byłby idealny gol, ale Jackson trafił w słupek. Więc tutaj trochę tego trollowania było. No Palmer też tutaj niestety nie zapunktował. W przypadku Aston Villa mamy 5 punktów McGinna, 6 punktów Rogersa. Co ciekawe, myślałem, że to Rogers podkradł cieszynkę Palmerowi, ale oni obaj pochodzą z Akademii Manchesteru City. Okazuje się, że to Rogers tą Colt cieszynkę wymyślił, więc tak naprawdę to Palmer <laughs> skopiował cieszynkę, ale to są przyjaciele, więc tam chyba to nie jest jakaś tam duża sprawa. Matty Cash oprócz tego 4 punkty tutaj za asystę. W drużynie Chelsea elegancko tutaj funkcjonował ten duet Gallagher-Madueke. Madueke 12 punktów, Gallagher 9 punktów. I tych punktów tutaj więcej tej drużynie nie było. No, był Axel Disasi, był bardzo blisko, żeby tutaj jeszcze odmienić losy spotkania, ale gol ostatecznie nie został zaliczony, bo tam uznano, że był zawodnik Aston Villa faulowany. Bardzo duża przewaga w posiadaniu piłki drużyny Chelsea, ale wydaje mi się, że tutaj mocno na to... A nie, w pierwszej połowie też mieli dużo więcej, bo miałem wrażenie, oglądałem akurat ten mecz w całości, miałem wrażenie, że w tej drugiej połowie Chelsea szczególnie bardzo mocno siadła, że właśnie Aston Villa mocno się wycofała, ale tu widzimy cały mecz. Aston Villa wcale nie kreowała dużej ilości sytuacji, mało była przy piłce, rzadko uderzała, a jednak niewiele brakowało, aby dowieźli ten wynik do końca. Właśnie miałem wrażenie, że Aston Villa jakoś tak za szybko się wycofała, strzeliła te dwie bramki i zamiast tutaj z Chelsea prowadzić taką równą grę, no to gdzieś tam się wycofali i myśleli, że uda im się dowieść ten wynik. No a Chelsea tutaj walczyła, walczyła, była naprawdę od włos, żeby odwrócić na maksa wynik tego spotkania, więc liczę na to, że jeszcze gracze tej drużyny zapunktują w tym drugim meczu z Tottenhamem.
Bournemouth Brighton. Tutaj trollowania mnie ciąg dalszy. Senesi, którego miałem od dawien dawna w składzie, on najpierw tą kontuzję złapał, potem dał te dwie asysty, ale w podwójnej kolejce znowu tam bez szału. No chociaż miał jedno czyste konto, ale też jakoś super szałowo nie zapunktował. No a tutaj od razu po sprzedaży brameczka w pierwszym meczu. Fantasy Premier League, samo życie, jak to mówią. Czyli Senesi tutaj widzimy 13 punktów nagle, to w podwójnej kolejce chłop 6 zapunktował, a od razu po sprzedaniu ma 13 punktów w następnym pierwszym meczu. No, jestem ciekawy, nawet nie będę się denerwował, ile miałbym punktów, gdybym wcale nie robił zmian przed tą kolejką. Więc mamy tak, Unal 12 punktów, Kluivert 7, Smith 7, Senesi 13 właśnie, Kelly, Ouattara, Travers po 6 punktów, z ławki jeszcze Ryan Christie 4 punkty. No Brighton przy porażce 3-0, no tutaj nie zapunktowało. Spójrzmy jeszcze w statystyki. Posiadanie piłki tutaj to jest typowy mecz, który pokazuje, że posiadanie piłki musi być narzędziem do tworzenia sytuacji bramkowych. Jeżeli tylko posiadamy piłkę, ale nie potrafimy tego przekuć na sytuacje bramkowe, to jest to bez sensu. Bo widzimy, że 70-30 Brighton trzymało piłkę, a Bournemouth tworzyło sytuacje bramkowe, tak? No bo mamy tutaj wielka, wielka różnica w posiadaniu piłki, ale w oczekiwane gole 2,11 do 0,94, strzały 15-13, więc to takie posiadanie piłki w wykonaniu Brighton w tym meczu było takie dość jałowe. I Tottenham Arsenal, przedostatni ze spotkań, o którym omówię. Trollowania mnie ciąg dalszy, bo tutaj mamy Saka, Havertz, dwóch zawodników, których miałem jeszcze w poprzedniej kolejce. Z golami, z asystami, tutaj świetny występ, szczególnie tutaj no obu graczy, tak, bo mamy 13 punktów Havertza, 12 punktów Saki, oprócz tego Rice 6 punktów, w przypadku tutaj Tottenhamu Son 7 punktów, Romero 7 punktów, tu akurat trafiłem, bo Romero strzelił gola, a jeszcze spokojnie miał sytuację, żeby jeszcze zdobyć drugą bramkę, więc tutaj akurat trafiłem z tym graczem. Statystyki tego meczu: 62% posiadania piłki Tottenhamu, więc jakby ja tego spotkania nie widziałem, tylko widziałem skrót, ale zobaczmy, że z samego przebiegu spotkania Tottenham miał wyższe posiadanie piłki, miał większą wartość oczekiwanych goli, więc stworzył naprawdę jakościowe sytuacje, więc to jest no, znak, że Tottenham jest bardzo w dobrej dyspozycji, jakby dobrą jakość ma ta drużyna, skoro przeciwko Arsenalowi są w stanie wytworzyć taką liczbę sytuacji, no tylko no muszą poprawić tę skuteczność, tak, bo nie potrafili swoich sytuacji przekuć na bramki. No ale tak naprawdę, biorąc pod uwagę to jak ten mecz wyglądał i ile sytuacji stworzył Tottenham, no to zwycięstwo Arsenalu wcale nie wygląda na takie po prostu oczywiste, tak. Przejdźmy dalej.
Ostatnie spotkanie Nottingham Forest, Manchester City. Tutaj trollingu jest ciąg dalszy, ponieważ Ederson zachował czyste, jakby drużyna City zachowała czyste konto, czyli jest mój zawodnik, mój bramkarz, którego wziąłem, Ederson, patrzę, no na pewno ma czyste konto. Nie ma, bo w 46 minucie zszedł z boiska, więc z kontuzją, więc jakby tutaj wszedł Ortega, więc te punkty mi uciekły, Akanjiego miałem na ławce rezerwowych, więc to tutaj też te 8 punktów mi uciekło, a Erling Haaland, którego się pozbyłem, wszedł z ławki i zdobył gola. <laughs> Więc tak to tutaj w fantasy bywa. Manchester City czyste konto, czyli poza Edersonem cała obrona zdobyła te punkty, czyli Walker, Akanji po 8 punktów, Ake 6, Gvardiol z bramką, czyli w ogóle 15 punktów rozbił bank Chorwat. Kevin De Bruyne 11 punktów i Erling Haaland 5 punktów. W drużynie przeciwnej punktów nie ma. Posiadanie piłki City 67-33, ale co zaskakujące, no taki mecz trochę przepchnięty. No widziałem właśnie w komentarzach, bo akurat tego meczu City nie widziałem, dopiero chyba końcówkę zobaczyłem, bo akurat nie było mnie w domu, bo to było akurat, ja miałem swoją ligę. Tutaj z dziećmi byłem na meczach, więc ja chyba końcówkę tego meczu już włączyłem, jak już było pozamiatane. No ale to jest zaskakujące, no City kontrolowało, miało dużo piłkę, ale znowu nie potrafiło przekuwać tego na sytuacje bramkowe, no bo 0,87 przeciwko Nottingham Forest, no to nie jest dobry wynik. No tutaj Nottingham Forest mające więcej sytuacji bramkowych, no ja widziałem skróty, że tam Wood miał świetne sytuacje, więc City można powiedzieć, że trochę szczęśliwie wygrało to spotkanie. No i tutaj no, samo to posiadanie piłki, dominacja taka w utrzymywaniu się przy piłce mogła im wcale nic nie dać, gdyby bardziej skuteczna była drużyna gospodarzy. Więc tyle się wydarzyło właśnie. No słaba kolejka, no po wildcardzie, no chyba że wszystko się odmieni po meczu Chelsea z Arsenalem, nie z Arsenalem, co ja mówię, Chelsea z Tottenhamem. Bo to jest to, na co liczę, bo rzeczywiście te drużyny mają podwójną kolejkę, ja mam potrojone drużyny obie, zarówno mam potrojony Tottenham, jak i Chelsea. Na ten moment, bo no jest majówka, no nie będę czekał do tego jednego spotkania, tym bardziej, że i tak mam zamiar zaoszczędzić transfer, nie będę nic zmieniał, bo sobie zaoszczędzę transfer i chcę zrobić dwa transfery przed podwójną tą kolejką 37 moją bench boostową. No myślę, że głównie to sobie wkleję zawodnika City ofensywnego, tak? No bo skoro Ederson mi wypadł, no to będę chciał dać grającego bramkarza przy bench boostie. No i zwolni mi się miejsce z City, więc podejrzewam, że pewnie zrobię jakiś ruch, że przykładowo za Maddisona dam De Bruyne, czy tam za Jacksona dam Haalanda, zobaczymy, jak to tam jeszcze mi się zepnie finansowo, póki co o tym nie myślę. Więc tak, Ederson z tym punktem, no dość pechowo, no zszedł. Cucurella, no mógł mieć asystę, a skończył z takim pechowym samobójem, -1, zobaczymy, co pokaże z Tottenhamem. Znowu Schär, tak samo, no gościu gra, punktuje, elegancko 13, tutaj było punktów 7, tu 12, a tutaj no wiadomo, tego czystego konta nie było, no ale tutaj też mam nadzieję, że się wykuruje na tę podwójną kolejkę, bo szkoda tutaj by było, gdyby kolejny gracz mi tutaj odpadł, tak, 70% szans. Romero akurat tutaj trafiony, zatopiony, bramka, mógł mieć jeszcze więcej punktów w tej kolejce. No Cole Palmer niestety tym razem nie zapunktował, mam nadzieję, że z Tottenhamem coś zdziała. Son karnego wykorzystał, Bruno Fernandes 4 punkty, jak na mecz, na którym nie miał ani gola, ani asysty, no to te 2 punkty bonusowe myślę, że spoko. Maddison blank, Foden chory, więc nie zagrał w tym meczu, więc tutaj mi João Pedro wejdzie z ławki. Szkoda, że Akanjiego nie dałem jednak wyżej. No ale to nie chciałem dublować tutaj z City obrony. Tym bardziej, że biorąc pod uwagę, że Isak, nie Isak, tylko Wood przestrzelił tyle sytuacji, no to wcale nie było to takim złym pomysłem, bo tam City powinno chyba jednak stracić jakąś bramkę. Isak dobrze, 13 punktów, bardzo dobry mecz tego zawodnika. Jeżeli on gra, to naprawdę to jest topowy, topowy napastnik Newcastle, byleby się jego zdrowie trzymało. No i Nicolas Jackson, no bardzo chimeryczny zawodnik, no wykorzystał świetnie sytuację, w której był na spalonym, później jak nie był na spalonym, to nie wykorzystał tej sytuacji, więc kończę z 2 punktami, zobaczymy, co zrobi z Tottenhamem. Więc mój wynik na ten moment, no 40 punktów, niezbyt, niezbyt fajnie to wygląda. Game Week History. No spadek, tak, póki co, z 781 na 845. No ale wszystko może się jeszcze zmienić. Mamy ten ostatni mecz, gdyby tutaj Palmer zapunktował, gdyby Jackson, Son, Maddison, Romero, Cucurella, gdyby oni tutaj, ktoś, nie wiem, Cucurella by strzelił bramkę przykładowo, nie wiem, no Palmer by asystował, do tego Maddison by strzelił jakąś honorową bramkę, no to jakieś tam punkty mogłyby tutaj wskoczyć. W legendarnej lidze FPL też tutaj się przesunąłem w dół na przedzie, póki co w tym momencie, tak jak nagrywam ten odcinek, to mamy wtorek. Netflix and Chilwell, czyli ten Janek, który głosuje, ogląda, jest pierwszy. Jego skład Petrowicz, Gvardiol, który no, okazuje się, że był świetnym wyborem, jeżeli chodzi o City. Może rzeczywiście to był ten zawodnik, którego powinienem wziąć do swojej defensywy, bo Gvardiol wygląda coraz lepiej, coraz pewniej w ofensywie, coraz więcej cyfr daje. Tutaj Maguire, Pedro Porro, Gordon 10 punktów, Fernandes, Son, Palmer, De Bruyne, Haaland, Isak. Taki skład ma, który dał teraz 74 punkty, ma Janek. Dalej, The Best FC, druga drużyna 60 punktów, Petrowicz, Scher, Gabriel, Gvardiol, Foden, Son, Palmer, Gordon, Garnacho, Isak, Haaland. I ostatnie miejsce na podium, trzecie miejsce, drużyna Torn Helkar, Petrowicz, Ait-Nouri, Pedro Porro, White, Saka, Havertz, Palmer, Son, Gordon, Isak, Semenyo. Taki skład ma ten gracz.
Gratuluję i co? No zobaczymy. No końcówka wygląda bardzo ciekawie. No tutaj Janek ma dość sporą przewagę, bo tutaj się już robi 50 punktów przewagi nad drugim miejscem, więc jest, myślę, faworytem w tym momencie do tego, żeby wygrać nagrody, tym bardziej, że tutaj tak naprawdę nad trzecim miejscem to już jest 100 punktów różnicy, więc tutaj no myślę, że w tym, to, że skończy w tym top 3, no to już się zaczyna kurs na zakładach robić bardzo niski. No ale zobaczymy, no tutaj jeszcze są te bench boosty, tak, tutaj jeszcze sporo może się do końca tego wszystkiego wydarzyć. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kolejną kolejkę, no to ja tutaj nie będę robił jakiejś szerokiej analizy, bo ja i tak mam ten skład pod podwójną kolejkę, więc tutaj dużo o tym nie będę mówił. Jedynie pokażę, jak na ten moment ten mój skład wygląda. Jeżeli coś bym zmienił w trakcie majówki po tym meczu, powiedzmy Chelsea z Tottenhamem, no to będę pisał już w komentarzu. No na bramkę dałem Onanę, no bo Ederson jest kontuzjowany. Prawdopodobnie Edersona się pozbędę w następnym okienku pomiędzy kolejkami. Dałem obronę Cucurella, Schär w nadziei, że wyzdrowieje, plus Akanji, żeby mieć tego zawodnika z City. Cole Palmer jako wicekapitan, Bruno Fernandes, Foden i Son. No i w ataku João Pedro, Isak na kapitanie przeciwko Burnley, no i Nicolas Jackson. Taki skład wybrałem na przyszłą kolejkę. Na ławce rezerwowych Maddison i Romero, którzy grają na wyjeździe z Liverpoolem. Myślę, że to może być dla nich dość ciężki mecz. No i Van Hecke, który jest póki co kontuzjowany, też tutaj <clears throat> jest na ławce rezerwowych. Więc taka jest moja propozycja składu na kolejkę 36. No myślę, że to, co się wydarzy, ja teraz zaoszczędzam transfer, więc myślę, że to, co się wydarzy, to będzie to, że po prostu Edersona i jednego z pomocników, albo Edersona i jeszcze jednego zawodnika zamienię na kolejnego zawodnika z City na tę podwójną kolejkę. No i w 37. kolejce gramy po prostu bench boosta. Taki jest plan. Więc tak wygląda mój skład. Życzę wszystkim powodzenia zarówno w tym meczu. Ja liczę, że tam będzie jakiś po prostu kosmiczny wynik typu 4-4. Nicolas Jackson, że się odblokuje, że tam właśnie Cucurella będzie wrzucał. Po prostu może się odgryzie Maddison, że tam coś fajnego się wydarzy, może uda mi się uratować jeszcze tę kolejkę. A wszystkim Wam życzę udanej majówki i powodzenia w tej przyszłej 36. kolejce. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.